Witam wszystkich serdecznie, a w szczególności hodowczynie i hodowców gołębi pocztowych w Czemiernikach, w hodowli polskich gołębi dalekodystansowych Military Rogala. Hello my friends, pigeons breeders from all over the world. I will present you now Polish long distance Military Rogala pigeons. Szanowne koleżanki i koledzy, znajdujemy się w gołębniku rozpłodowym w hodowli Military Rogala. Pokażemy dzisiaj kilka par rozpłodowych, kilka nowych gołębi, e, które weszły do mojego rozpłodu. Troszkę rozpłód w tym roku odświeżyłem, odnowiłem. Kilka gołębi starszych z rozpłodu e, zostało sprzedanych, kilka poszło za granicę, kilka e, do polskich e, hodowców. W to miejsce weszły, uważam, e, bardzo dobre gołębie, które tutaj e, pokażemy. Tak, jest tutaj Elza, jest tutaj Major, gołębie, które wygrały lot narodowy z Lizbony, pokonały prawie trzy tysiące kilometrów, zdobyły pierwszą serię. Jak na pewno wiecie, Sara została sprzedana do Indii. Mam kontakt z hodowcą z Indii, często ze sobą piszemy, rozmawiamy. Mam nadzieję, że potomstwo Sary rozsławi tą moją hodowlę Military Rogala, gołębi dalekodystansowych, nie tylko w Indiach, ale i na całym świecie. Jest tutaj Hetman, jest tutaj Diana, gołębie, które przeleciały nad morzem ze Szkocji, tak, zdobyły pierwszą serię z Edynburga, też prawie dwa tysiące kilometrów, także też bardzo, bardzo dobre gołębie i w tym roku przeszły u mnie do gołębnika rozpłodowego. Jest tutaj również Watykańczyk, tak, który zdobył y, konkurs z Watykanu, z bardzo ciężkiego lotu. Z lotu z Watykanu y, wróciło tylko dziesięć procent gołębi. To jest bardzo y, ciężki lot, to już naprawdę są wybitne gołębie, które y, wracają z Watykanu, z południa, tak, bo wiadomo, że tam są Alpy i, i stamtąd jest bardzo ciężko wrócić. Także pokażemy może słynną Elzę. Dużo jest zapytań, tak, pytacie, piszecie o tą samiczkę, tak, no na razie samiczka jest nie do sprzedania, tak, w tym roku już są wszystkie młode po niej zamówione, w większości młode idą za granicę, także, także w tym roku już młodych po Elzie nie będzie można nabyć.
Elza jest sparowana z Majorem, też słynnym samcem, bardzo ładnym, mądrym gołąbkiem. Są puszczone, włączone w pary tylko na chwilę pod specjalne zamówienie, tak, bo hodowca z zagranicy sobie zażyczył koniecznie dwa młode z takiego połączenia, dlatego tak to jest w parze, ale gdy odchowają młódki, samica pójdzie do swojego samczyka i major pójdzie też do swojej samiczki. Tutaj jest też hetman, pokażemy wspaniały gołąb, tak. Gołąb wrócił z Edynburga, ze Szkocji w bardzo dobrym czasie, tak. Zajął trzecie miejsce w Polsce w strefie C, tak, i postanowiłem też tego gołąbka już przenieść do rozpłodu. E, samczyk ma szali samiczkę. Jest to córka samicy trzysta cztery, która zdobyła pierwszy konkurs lotu olimpijskiego z Londynu, z lotu międzynarodowego. Ojcem tej samiczki jest szali samiec sześćset siedemdziesiąt osiem, też bardzo dobry lotnik, bardzo dobry gołąb w rozpłodzie, dlatego postanowiłem tą też samiczkę przenieść do rozpłodu. To jest późna samiczka z tamtego roku, została oswojona, tak, wypuszczona, tak, dwa tygodnie była na dachu i przeszła do rozpłodu. Tutaj jest Diana. Diana razem z Hetmanem zdobyła pierwszą serię w całej Polsce. Z Edynburga była seria z pięciu dwa gołąbki, z Lizbony była seria z pięciu trzy. Wtedy z Lizbony tylko jedna była seria w całej Polsce, tak więcej nikomu nie wróciło trzy gołąbki, dlatego z Edynburga już organizatorzy postanowili troszkę zmniejszyć, bo mało tych gołąbków wraca, tak, i to była seria z pięciu dwa. To jest Diana, zdobyła drugie miejsce z lotu Edynburg, pokonując też prawie dwa tysiące kilometrów, no i przeleciała nad otwartym morzem prawie siedemset kilometrów.
Ta samiczka Diana ma, jest włączona w parę z nakrapianym białolotkiem. Jest to syn samicy siedemdziesiąt siedem piętnaście, ciemnej białolotki, bardzo dobrej lotniczki. I samiczka siedemdziesiąt siedem piętnaście, jego matka zdobyła też konkurs z Brestu, też dwa tysiące kilometrów. Tak, piękny samczyk, piękne pary, piękne gołąbki. Tu jest Watykańczyk, też wspaniały gołąb, który przyle-, przyleciał w konkursie z Watykanu. Bardzo, bardzo ładny gołąbek, piękny samczyk. Co do tego Watykańczyka, to jeszcze takiej ostatecznej decyzji nie podjąłem, ale najprawdopodobniej wychowam dwa młódki po tym samczyku, bo też są zamówione i ten samczyk najprawdopodobniej pójdzie jeszcze do gołębnika lotowego, ponieważ w tym roku też jest kilka będzie ciężkich, dalekich lotów, tak, i też muszę mieć w drużynie kilka takich już gołębi sprawdzonych, tak, starszych, które już na takich lotach e, uczestniczyły, tak, ponieważ jeżeli chce się z takich, takich loty wygrywać ekstremalne, no to muszą być w drużynie i gołębie doświadczone, tak, i, i, i gołębie młode, które będą wchodziły e, czteroletnie, pięcio, które będą startowały pierwszy raz w takich lotach dwa tysiące kilometrów, tak, ale muszą być też w drużynie doświadczone gołębie, które będą się uzupełniały nawzajem. Tutaj jest drugi syn samiczki trzysta cztery z innego połączenia. Piękny, piękny samczyk, wnuk samca trzynaście czternaście. Samca trzynaście czternaście już nie ma u mnie, tak, ale są jego wnuki, dzieci, także wspaniałe, wspaniałe gołębie. Ten gołąb był lotowany, to jest dwuletni gołąb z osiemnastego, z dziewiętnastego roku, ale w tym roku wydał cztery młode, wszystkie cztery młode zostały po lotach i dlatego postanowiłem tego samczyka pięknego przenieść do rozpłodu. Tutaj może pokażemy jeszcze Syna Watykańczyka z białym piórkiem, też bardzo, bardzo piękny gołąbek, też był lotowany, też jest ten gołąbek z osiemnastego roku, ale też wydaje bardzo, bardzo dobre gołębie, dlatego też postanowiłem tego gołąbka przenieść do rozpłodu. Także jak widzicie, sama śmietanka gołębi dalekodystansowych, tak, są tutaj y, dzieci y, Elzy, y, Majora, jest tutaj samiczka trzysta cztery, tak, samiec trzysta osiemdziesiąt trzy ciemny, także naprawdę, naprawdę y, wspaniałe y, gołębie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ nie mam czasu rozmawiać ze wszystkimi. Mam bardzo dużo telefonów, tak? Pracuję zawodowo, nie ze wszystkimi jestem w stanie porozmawiać. Tak, staram się te telefony wszystkie odbierać, ale wiadomo, jestem nieraz w pracy, nie zawsze mogę telefon odebrać. Postanowiłem założyć kanał na YouTube i, i tych kilka filmików nagrać, pokazać, jak się prowadzi tą hodowlę dalekodystansową, jak się przygotowuje gołębie na takie loty. Zechcemy nagrać jakieś wkładanie na taki lot ekstremalny, no na pewno jakiś przylot gołębi z takiego lotu, żebyście to wszystko na filmach widzieli, jak się karmi gołębie. Nagramy karmienie pod gołębnikiem, tak, przygotowanie tych gołębi na te loty ekstremalne. Ta hodowla moja jest na pewno nietypowa, tak? Już niewiele jest takich hodowli, żeby gołębie od rana do wieczora żyły w naturze, tak? Rano gołębie są wypuszczane, na noc zamykane, gołębie cały dzień są na dworze. No naprawdę to jest cała przyjemność, tak jak się wraca z pracy, tak, wjeżdża się na podwórko, robię sobie czy jem obiad, czy, czy kawę, czy herbatę, tak, popatrzę, jak te gołębie chodzą po dachu, po ziemi, tak, noszą słomę na, na gniazda, tak, czy, czy, czy jakieś patyczki, no naprawdę, naprawdę się przy takim widoku odpoczywa, tak, nie ma tego pędu, nie ma tego, że to trzeba jechać na oblot, wywożenie, tak, te gołębie są bardzo mało u mnie wywożone, ponieważ chodzą na pola i to yy, bardzo daleko, tak, i nie ma, nie ma potrzeby ich tak często wozić. Na pewno tam wywożę nieraz, ale to nie są takie systematyczne wywożenie yy, gołębi. Są co tydzień w kabinie, tak, a, a, a tutaj w tygodniu nie ma potrzeby yy, wywożenia yy, tych gołębi.
Tak, tak podobnie jak i rozpłód jest nietypowy, tak? Gdy rozmawiam z hodowcami, czy w Polsce, czy za granicą, tak, no mówią, no takich rozpłodów nie ma, tak? Ja kilka razy w ubiegłym roku, jak byli u mnie hodowcy, wypuściłem, pokazałem im ten, że ten rozpłód wypuszczam, tak, otworzyłem drzwi, wolierę i te gołębie poszły w górę, tak, bo to są wszystko moje gołębie, ja te gołębie z powrotem wszystko, wszystkie tutaj poprzynoszę, do części jest z gołębnika lotowego. Tutaj nie wchodzi, ale to są wszystkie moje gołębie, które z powrotem tutaj do tego gołębnika wracają. Także na pewno nietypowa, nietypowy rozpłód, bo w większości gołębiach hodowcy mają w rozpłodzie pozamykane, no i to mają nie swoje gołębie, które muszą być cały czas zamknięte. Także tak to wygląda. Będziemy starać się takie filmiki nagrywać, no może raz w miesiącu, raz na trzy, trzy tygodnie, tak, żeby pokazać tą moją hodowlę. Zobaczycie, że można, prowadząc hodowlę w takim systemie, też zdobywać fajne wyniki, też być sławnym, tak, hodowcą. Do mnie dzisiaj dzwonią hodowcy z całego świata, tak, rozmawiają. Ostatnio dzwonił hodowca z Filipin. Rozmawialiśmy przez tłumaczkę, tak, i tłumaczka trzy razy powtarzała tylko, że hodowca mówi, że to muszą być gołębie military, tak, że on innych nie chce, tylko że, e, że koniecznie chce nabyć gołębie military. Także no, serce się raduje, że hodowcy dzwonią z najdalszych zakątków całego świata i się pytają o gołębie military. Także widzicie, takim systemem prowadzenia gołębi też można mieć wyniki. To jest, uważam, mały nakład czasu, tak? Bo nie trzeba tych gołębi cały czas czy karmić. Tak, gołębie są na, na, na dworze, tak? Nawet jak przyjadę później, to gołębie sobie dadzą radę, tak? Mają wodę na dworze, tak? Mają na, na dworze mogą sobie polecieć na pola i, i żerować. Także, także tak to wszystko wygląda. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ no, będzie większa oglądalność, tak, no, będziemy chętniej te filmiki nagrywać, tak? Jak się filmik podoba, łapka w górę. Na dzisiaj to tyle. W następnym filmiku na pewno coś jeszcze więcej tutaj powiemy o lotach, o przygotowaniach, tak? Na dzisiaj to tyle. Serdecznie dziękuję. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Dobry lot. Thank you very much. Dziękuję bardzo.